Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym, jak widzicie, kontynuuję zadanie Ochotnik, w którym przyjdzie mi się rozejrzeć po okolicy. Nie wiem w jakim celu i nie wiem czego mam w ogóle szukać, ale skoro zadanie każe nam się rozejrzeć po okolicy, no to wypadałoby to zrobić.
Zorza to piechurzy z Łukomorza.
Dobra, to jest troll, tak? Czy... Okej, to ja już kojarzę, co to jest za zadanie.
Te, ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję.
Okej, dobra, to ja już wiem, o co kamon.
Co, ludź nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
Jest w tym jakaś logika, ale to chyba nie o to chodziło do końca. No zobaczmy, kto go zwerbował do armii.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, <clears throat> pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą. Żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Znaczy zeżarł wszystkie zwłoki, jakie były w pobliżu. Zjadł żołnierzy. Czy on jest niebezpieczny chyba? Chyba nie jest niebezpieczny.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Dobra, mamy farbę. To jest ta farba, którą kupiłem wcześniej w sklepie.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę.
Tak jak mówiłem, że wiedziałem, że to będzie przydatne. Tak, pamiętałem o tym zadaniu.
Eee, eee, uuu.
Także zobaczmy, co on będzie rysował teraz.
O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Mm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Ty lepiej namalujesz, w końcu jesteś żołnierzem Radowida.
Tak, ja spróbuję. Ludź niech nie ucieka i patrzy. Niedobry ptak, brzydki.
Nie, wyszło całkiem nieźle.
Kurde, ładnie narysowany.
Ludź grzeczny, ale ptak brzydki. Ja widzę. Troll może głupi, ale nie ślepy. Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję. Jak to na wojence łamie, kiedy komuś łeb odpadnie, będzie gulasz, będzie zupa.
Dobra, i to chyba wszystko, jeżeli chodzi o tego trolla. O, jeszcze jakiś schemat od niego dostałem.
Nie ma co marnować trupa.
Dobrze. Dobra, trzeba zobaczyć, co teraz mogę wykonać. Kierunek Skellige, poeta w opałach. trzynasty poziom. Czym by się tu teraz zająć? Wróg publiczny. Porozmawiaj z łowcami czarownic przy kryjówce Filippy.
I tak, teraz ostatnio właśnie mówiłem, że się zastanowiłem nad tymi dwoma zadaniami. Wróg publiczny i spisek. Bo zadanie wróg publiczny polega na tym, że mam uwolnić Filippę Eilhart i doprowadzić do Radowida. Z kolei jak ja to zrobię, to ona może przewidzieć to, że spiskują przeciwko niemu i zasadzka może nie dojść do skutku. I te dwa zadania mogą się wykluczać wzajemnie, także nie wiem, czy pomóc w, w tej Filipie, czy w spisku. Dobra, najlepiej to będzie chyba zająć się tak. Wróg publiczny. Zobaczymy, jak to się zakończy. Zapiszę sobie grę i zobaczymy, o co tu będzie w ogóle chodziło. Bo też nie chciałbym, żeby jakieś tam zadanie zostało pominięte. Już jedno zadanie i tak mam niewykonane z początku gry, bo też się jakoś jedno wykluczyło przez drugie dama w pałach. <clears throat> To chociaż w sumie no nie wiem, czemu nie zaliczyło mi tego zadania, bo ja je cały czas wykonywałem, byłem w trakcie wykonywania i nagle wskoczyło jako niezaliczone. No, trochę bez sensu, ale już nie chciałem wczytywać jeszcze raz. Mniejsza z tym, mam nadzieję, że już nie dopuszczę do takiego, nie, jeszcze raz do takiej sytuacji, także teraz porozmawiam z łowcami czarownic. Chociaż tutaj też dochodzi do takiej trochę nieścisłości, no bo tam cały zakon tych łowców czarownic rozwaliłem z Triss, a teraz muszę z nimi współpracować, żeby zająć się Filippą i doprowadzić ją do Radowida. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to się rozwinie. Też nie pamiętam dokładnie, o co w tym zadaniu chodziło, chociaż o to, to, to zadanie z trollem akurat kojarzyłem, to wiedziałem, że farby się na pewno przydadzą. A teraz lećmy do łowców czarownic.
Włazić z powrotem!
Ale komendancie,
Znamia niezawodny.
Klatka piersiowa kompletnie zmiażdżona.
Czterech naszych rannych, a na dole zostało chyba z dziesięć trupów.
Żebra musiały przebić płuca.
Gówno mnie...
Jakieś kłopoty?
Same kurwa kłopoty, jeden kurwa wielki kłopot.
Ale co cię to właściwie obchodzi? Coś ty za jeden!
Sposób na kłopoty. Przysyła mnie Radowid.
A, to ty! Czekaliśmy na ciebie.
Podobno nie daliście rady wejść do środka.
Do wczoraj. Potem znaleźliśmy to.
Co za kafelek.
Wygląda niepozornie, ale moc ma potężną. Otwiera wejście.
Świetnie, pozwól, że teraz to przejmę.
Masz, udław się.
Sądzicie, że Filippa ciągle się tam chowa?
Tego nie wiemy. Pewne jest tylko to, że tam była.
A skąd ta pewność?
Tropimy ją od Loc Muinne. Wyłupienie oczu to było za mało. Radowid powinien był ją tam zatłuc na śmierć. A tak to zamieniła się w sowę i uciekła. Leciała przez całe Kaedwen i Redanię, aż w końcu zaszyła się tutaj.
Czego się spodziewać w środku?
Wszystkiego to stara elfia świątynia, którą ta wiedźma Eilhart przerobiła na swoją kryjówkę. Popatrz na nich. Wpadli w magiczną pułapkę, a potem zaatakowały ich potwory. Ledwo uszli z życiem.
Ktoś z twoich ludzi tam został?
Weszło kilkunastu, wyszli tylko oni. Reszta to już raczej nie żyje.
Czas sprawdzić, czy Filippa wciąż się tam chowa.
Nie licz, że ktoś z nas zejdzie tam po twojego trupa.
No dobra, musimy... Halo, halo.
W życiu.
Dobra, mogłem zapisać.
Wiedźmin, nie Wiedźmin, za dwa pacierze będzie ma.
No. Okej, wchodzimy do tej kryjówki, zobaczymy, co tu się chowa. Czy to tylko chodzi o kryjówkę Eilhart, czy tu jest jeszcze coś związane z Dzikim Gonem? O, zapiski profesora Zygmunta. Prace badawcze będą przeprowadzane przez Gottfrieda Os, Michelę Sabinę Ruxer i Marco Gedla pod przewodnictwem Sigi- Sigismunda Glogera. Rozpoczynamy prace wykopaliskowe z ramienia Uniwersytetu w Oxenfurcie. <clears throat> Ich celem jest odnalezienie legendarnych skarbów króla Maglora z Est-Tair. Mecenasem wyprawy jest Princ Adrien herbu Kotmorski. Jestem poważnie zaniepokojony obecnością Wiedźmina. Już podczas pierwszego spotkania na zamku Drahim sprawiał negatywne wrażenie. Tutaj w mroku podziemi Aen Seidhe jego obecność przyprawia mnie o dreszcze. Czy aby na pewno jego zadaniem jest ochrona ekspedycji? <clears throat> Ponadto zamek Drahim jest zbyt blisko Oxenfurtu, by nie dotarły do nas te niepokojące plotki o princu Adrienie. <clears throat> Kurde, coś mi na gardle siedzi. Kijan zażądał wszystkich notatek, które znaleźliśmy w, w ruinach elfiej zbrojowni. Odmówiłem.
Rozbiliśmy obozowisko w rozległej i suchej kawe- kawernie we wschodniej części kompleksu. Jest tutaj kilka aktywnych portali. Obawiam się, że mogą być niestabilne i jednokierunkowe. Wiedźmin zamordował Marco. Mój podopieczny odszyfrował jeden z bezcennych elfickich szkiców, gdy nagle Wiedźmin na moich oczach poderżnął mu gardło i wyrwał z rąk in... inkunabuł. Skoczyłem w jeden z portali, wyrzuciło mnie w pomieszczeniu, z którego nie ma wyjścia. O ile nie pojawi się echo portalu, utknę tu na dobre. Mam nadzieję, że Micheli i Got Gottfriedowi udało się uciec. Reszta notatek trudna do rozszyfrowania, brakuje w nich dat. Wygląda na to, że Wiedźmin od początku działał na zlecenie princa Adriana. Nie zdziwiłbym się, gdyby teraz na zamku Drahim razem opijali powodzenie swojego planu. Do diaska. Może trzeba było oddać te elfie schematy Kijanowi. Co mi po nich, kiedy zginął, zginią w tej krypcie. Wypiłem resztkę wody, nie mam co jeść. Echo portalu nie pojawiło się. Bogowie, nie wierzę w was, ale jeśli jednak istniejecie, jeśli istniejecie, pomóżcie mi. Okej, czyli to jest y, ciało chyba tego kogoś, kto został oszukany przez Wiedźmina. Tu jeszcze mogę jakiś użyć. Czy to jest jakaś iluzja, czy mi się wydaje? Chyba nie. Dobra, tu już raczej nie ma co używać arta. Idźmy dalej zwiedzać to. Jest pierwszy portal, teleport.
Gdzieś tu musi być mechanizm otwierający drzwi. Brakuje jednej płytki.
Dobra, przydałby się kot. Gdzie jest ten eliksir? Tu jest chyba nie, to jest biały miód. Gdzie jest kot? Mhm. Aha, dobra, jest kot.
Idealna kryjówka, jeśli jest się sobą. Nie będzie trochę trudniej się tu poruszać.
Myślę, że na dole jakiś golem się czai, ale jednak wydaje się na pusto. Kolejne ciało żołnierza, czyli to jest pewnie je- jeden z łowców czarownic.
Portale, świetnie. Na dodatek łowcy pewnie przy nich grzebali. Działa, kto by pomyślał. Nienawidzę portali, flaki się przewracają.
Kasia strzepciają na brzegu.
To sowie pióro.
Dobra, czyli Filippa na pewno jest gdzieś tutaj. Trzeba ją tylko odszukać.
No tak. Mogłem się spodziewać, że zastanę tu nekery. Uwielbiają takie miejsca. Cholera, ten jest nieaktywny. Może da się go jakoś uruchomić.
Okej, tu coś jest.
Mmm, ogniwo zasilające portal. Nie działa. Może da się je naładować którymś ze znaków.
No to jak z znakiem, to pewnie Aardem.
Teraz powinno zadziałać. Udało się. Portal, portal.
Cofnij się! Nie podchodź!
Schowaj to, bo się pokaleczysz.
Zaraz, ty, ty jesteś tym wiedźminem, którego król miał przysłać.
Zgadza się. Za to ty chyba już pojąłeś, że tu nie jest zbyt bezpiecznie. Powinieneś zaczekać na górze, jak reszta.
Mowy nie ma. Ci tchórze uciekli, jak tylko zjawiły się potwory, a ja jestem wart więcej. Poza tym wiem, że ma się tu zdarzyć coś ważnego. Dowiem się co i król Radowid na pewno mnie doceni. Dostanę awans albo może nawet medal.
No, no, <clears throat> widzę, że mam do czynienia z karierowiczem.
Myślisz, że Filippa ciągle tu jest?
Bo ja wiem, niby przeszukaliśmy kilka pomieszczeń, ale tu jest mnóstwo zakamarków. Jakby chciała, to mogłaby się schować, szczególnie w postaci sowy.
Co takiego ma się tu wydarzyć?
E, tak dokładnie to nie wiem, ale natknąłem się na notatki Filippy Eilhart. Pisała o Idzie Emean, Margaricie Lozontil, Francesce Findabair i Fringilli Vigo. Na moje oko mają się tu spotkać.
Dobra, wychodzimy stąd.
Mówiłem już, nie ma mowy. Poza tym wyłamałem ogniwo przy teleporcie. Musimy zaczekać, aż po nas przyjdą.
Nie przyjdą po nas. Oddaj mi kryształ, wyciągnę nas stąd.
Tam są potwory.
Obronię cię.
A co jak nie zdołasz?
Nie ma czasu na przepychanki. Oddawaj kryształ.
Po moim trupie!
Jak sobie życzysz.
Tylko na tyle cię stać? Załatwimy to szybko, szybciej albo boleśnie. Chcę go żywego! Cholerny mutant! O!
Dobra, wystarczy. Oddam ci ten kryształ.
Z drogi!
Dobra, gdzie ja mam użyć tego kryształu teraz?
Kolejne pióro. Filipa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii.
List do Filippy.
List miłosny?
Kochana Fili, <clears throat> popijam właśnie twój ulubiony koktajl na tarasie w posiadłości ojca pod Metinną i zastanawiam się, co ci u diabła strzeliło do głowy. Zrozumiałabym, <clears throat> gdybyś po prostu się mną znudziła, przyjęłabym z pokorą. Gdyby okazało się, że nie odpowiadał ci model, jaki stworzyłyśmy, albo że znalazłaś sobie młodszą i ładniejszą, ale na miłość wszystkich cholernych bogów Dijkstra, ten za przeproszeniem wieprz zamiast mnie. Nie wiem, czy to żart, czy testowałaś nowe mikstury, od których pomieszało ci się w głowie, albo może to jakaś twoja kolejna gra. Jeśli potrzebujesz być blisko tego prymitywa z powodów politycznych, nie widzę powodu, żebyśmy musiały zrywać naszą znajomość. Ostatecznie to nie byłby pierwszy raz, gdy musiałybyśmy się ukrywać.
Mmm, ciekawe.
O proszę.
Filipa rzuciła jakąś kobietę dla Dijkstry.
No to tego nie wiedzieliśmy. Okej, ja stąd przyszedłem, czyli teraz muszę iść w tą stronę. Czyli w głąb kryjówki cały czas. Dobra, umieść kryształ w odpowiednim miejscu. Gdzie jest to odpowiednie miejsce teraz?
No dobra, teraz trzeba go jakoś uruchomić.
Okej. Klasycznie pewnie ardem. Okej.
To musiało być jej laboratorium.
No, fajnie, że w każdej sali jest jakiś kufer do przeszukania.
Kolejne pióro. Filipa raczej nie trzymała tu ptaków, tylko korzystała z polimorfii.
No dobra, ale co jest tutaj na dole? Też pytanie, czy ja tutaj mogę schodzić, czy lepiej sobie darować i iść do tego portalu.
Kolejny nieaktywny portal. Brakuje ogniwa zasilającego. Może spodobało się Nekkerom.
Dobra, skoro podobało, spodobało się Nekkerom, to pewnie muszę iść tam, czy chcę, czy nie.
O, tunel. Ciekawe, dokąd prowadzi. Jest i ognisko.
Dobrze, że te Nekkery nie są na jakimś wysokim poziomie e, doświadczenia, tylko na dziewiątym, to raczej nie stanowią żadnego wyzwania, jeżeli chodzi o walkę, nawet na poziomie trudności droga ku zagładzie. Dobra, wszystko zostało przeszukane, tu raczej nic więcej nie ma do zwiedzania. Także mogę udać się z powrotem do tego portalu.
To musi być najniższy poziom.
Dobra, wyczuwam, że tu będzie jakieś starcie z, z czymś mocniejszym niż do tej pory i raczej wątpię, żeby to była grupka nekkerów. Może najpierw sobie przeszukam te wszystkie odnogi, jakie tu się znajdą. A, dobra, to już nic raczej nie ma ciekawego. Wezmę sobie kota, się napiję i zobaczymy, co nas czeka. Tu jest sporo ciał, czyli wyczuwam walkę. No właśnie. Ifryt.
No tak, nie mogło się obyć bez strażnika.
Dobra. Czym on jest, ten ifryt cały? O, on jakoś... On spala... Spala ziemię, po której chodzi? Czy mi się wydaje? O, niedobrze, niedobrze. Bo prawie ginę. No czemu nie mogę teraz zapisać gry? Oj, oj, oj.
No powiem wam, że ciężko się walczy z przeciwnikiem, który w sumie podpala za każdym razem, gdy się do niego zbliży. No nawet za blisko nie podszedłem, ciosu nie zdążyłem zadać, a już jestem spalony. Dobra, trochę się odsunę, żeby się zregenerować. Ciekawe, jakie obrażenia w ogóle jestem w stanie mu zadawać z kuszy. O ile w ogóle trafię. Aha, po jednym.
Lubisz srebro, co?
Okej, uciekaj. No to podejrzewam, że tak, to ja mogę sobie cały dzień do niego strzelać. Po jednej sztuce mu zadawać obrażenia. No, medytacja w tym momencie też nie wchodzi w grę, bo nie mogę medytować, gdy w pobliżu są przeciwnicy. To jedyne, co wydaje się takim najrozsądniejszym, to tak, skorzystanie z gromu zamiast, może nie jaskółki. Może grom zamiast kota, bo tutaj akurat na tej sali to jest dosyć dobra widoczność. No i tak, polecimy gromem. Zapiszę sobie stan gry i zobaczymy tego i, Ifryta na silne obrażenie. Okej.
Dobra, jeszcze mi pokazuje, że tutaj jest jakiś przeciwnik w ogóle na minimapie. Co to jakiś nietoperz, czy o co chodzi? Dziwna sprawa w ogóle, czy to nietoperz, czy to o co chodzi. Okej, ale wydaje mi się, że to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek, tylko sobie pomedytuję jeszcze na zakończenie. Mam nadzieję, że strażnik nie powróci. Nie, wszystko jest w spokoju. Także widzimy się w jutrzejszym odcinku, gdzie będę kontynuował zwiedzanie tego, tego, tej kryjówki, w zasadzie tych elfich ruin, gdzieś skrywa się Filippa. Także dzięki za uwagę, na razie. Cześć.